dziewięć kropka trzy. Finansowanie przedsiębiorstw. Wprowadzenie. Finansowanie przedsiębiorstw to proces zdobywania pieniędzy potrzebnych do założenia i prowadzenia firmy. Wyobraź sobie, że chcesz otworzyć sklep z zabawkami. Musisz znaleźć pieniądze na wynajem lokalu, zakup zabawek i reklamę. Finansowanie to sposób, aby zdobyć te pieniądze, aby twój sklep mógł powstać i dobrze działać. Co to jest finansowanie przedsiębiorstw? Finansowanie przedsiębiorstw to zdobywanie pieniędzy na start i rozwój firmy. Pieniądze te mogą pochodzić z różnych źródeł, takich jak oszczędności, pożyczki, inwestorzy czy pomoc rodziny i przyjaciół. Dlaczego finansowanie jest ważne? Start firmy pomaga zdobyć pieniądze potrzebne na założenie firmy. Rozwój firmy umożliwia rozwijanie firmy, wprowadzanie nowych produktów i usług. Płynność finansowa zapewnia, że firma ma wystarczająco dużo pieniędzy na bieżące wydatki. Skąd można zdobyć pieniądze na finansowanie firmy? jeden. Oszczędności. Jednym ze sposobów na zdobycie pieniędzy na start firmy są własne oszczędności. To jak skarbonka, do której odkładasz pieniądze na ważne cele. Przykład. Używanie własnych oszczędności na wynajem lokalu i zakup zabawek do sklepu. dwa. Rodzina i przyjaciele. Rodzina i przyjaciele mogą pomóc w finansowaniu firmy, pożyczając pieniądze lub inwestując w Twój pomysł. To jak prośba o pomoc bliskich, gdy potrzebujesz pieniędzy na coś ważnego. Przykład. Pożyczka od rodziców na start sklepu z zabawkami. trzy. Pożyczki bankowe. Możesz również uzyskać pożyczkę z banku. Bank pożycza Ci pieniądze, które musisz później spłacić wraz z odsetkami. To jak pożyczanie pieniędzy od kogoś, kto oczekuje, że zwrócisz je z dodatkowymi kosztami. Przykład. Pożyczka bankowa na zakup wyposażenia do sklepu. cztery. Inwestorzy. Inwestorzy to osoby lub firmy, które inwestują swoje pieniądze w Twój biznes w zamian za udział w zyskach. To jak partnerstwo, inwestorzy pomagają Ci finansowo, a Ty dzielisz się z nimi zyskami. Przykład. Inwestor, który daje Ci pieniądze na rozwój sklepu, w zamian za część zysków. pięć. Crowdfunding. Crowdfunding to sposób zbierania pieniędzy od wielu osób przez internet. Ludzie, którzy wierzą w Twój pomysł, mogą wpłacać małe kwoty, które razem dają dużą sumę. To jak zbieranie pieniędzy na projekt od wielu ludzi, którzy chcą Ci pomóc. Przykład. Zbieranie pieniędzy na start sklepu z zabawkami przez platformę crowdfundingową.
sześć. Dotacje i granty. Dotacje i granty to pieniądze, które można otrzymać od rządu, organizacji pozarządowych lub firm, aby pomóc w rozpoczęciu i rozwoju biznesu. Często nie trzeba ich zwracać. To jak prezent, który dostajesz, aby zacząć coś nowego. Przykład. Otrzymanie dotacji na rozwój sklepu z zabawkami od lokalnej organizacji wspierającej przedsiębiorców. Jak zdobyć finansowanie? jeden. Przygotowanie planu biznesowego. Aby zdobyć finansowanie, musisz mieć plan biznesowy, który opisuje, co chcesz osiągnąć, jak zamierzasz to zrobić i ile pieniędzy potrzebujesz. To jak mapa, która pokazuje, gdzie chcesz iść i jak tam dotrzeć. Przykład. Plan biznesowy sklepu z zabawkami, który opisuje, jakie zabawki będziesz sprzedawać, jak będziesz je promować i ile pieniędzy potrzebujesz na start. dwa. Prezentacja pomysłu. Musisz umieć przedstawić swój pomysł osobom, które mogą Ci pomóc finansowo. To jak opowiadanie historii o Twoim pomyśle i przekonywanie innych, że warto Ci pomóc. Przykład. Prezentacja planu biznesowego inwestorowi, aby przekonać go do zainwestowania w Twój sklep z zabawkami. trzy. Poszukiwanie odpowiednich źródeł finansowania. Musisz znaleźć odpowiednie źródła finansowania, które najlepiej pasują do Twojego biznesu i sytuacji. To jak szukanie najlepszego miejsca, gdzie możesz pożyczyć pieniądze lub zdobyć pomoc. Przykład. Decydowanie, czy lepiej skorzystać z pożyczki bankowej, czy szukać inwestora. cztery. Złożenie wniosków. Często musisz złożyć wnioski o finansowanie, które zawierają informacje o Twoim biznesie, planie i potrzebach finansowych. To jak wypełnianie formularzy, aby ubiegać się o pomoc. Przykład. Złożenie wniosku o pożyczkę w banku na zakup zabawek do sklepu. Przykład zdobycia finansowania. Wyobraź sobie, że chcesz otworzyć sklep z zabawkami. Oszczędności. Używasz swoich oszczędności na wynajem lokalu. Rodzina i przyjaciele. Pożyczasz pieniądze od rodziców na zakup zabawek. Pożyczki bankowe. Składasz wniosek o pożyczkę w banku na zakup wyposażenia sklepu. Inwestorzy. Przedstawiasz swój pomysł inwestorowi, który daje Ci pieniądze na rozwój sklepu. Crowdfunding. Zbierasz pieniądze od ludzi przez internet, którzy wierzą w Twój pomysł. Dotacje i granty. Otrzymujesz dotacje od lokalnej organizacji wspierającej przedsiębiorców na promocję sklepu. Podsumowanie. Finansowanie przedsiębiorstw to proces zdobywania pieniędzy potrzebnych do założenia i prowadzenia firmy. Pieniądze te mogą pochodzić z różnych źródeł, takich jak oszczędności, pożyczki, inwestorzy, crowdfunding czy dotacje. Aby zdobyć finansowanie, trzeba przygotować plan biznesowy, umieć przedstawić swój pomysł, znaleźć odpowiednie źródła finansowania i złożyć wnioski. To jak szukanie pieniędzy na spełnienie marzenia, krok po kroku realizujesz swoje plany i osiągasz sukces.
dziewięć kropka cztery. Innowacje w biznesie. Wprowadzenie. Innowacje w biznesie to wprowadzanie nowych pomysłów, produktów lub sposobów działania, które sprawiają, że firma staje się lepsza i bardziej konkurencyjna. Wyobraź sobie, że masz sklep z lodami i wymyślasz nowy, niezwykły smak lodów, którego nikt wcześniej nie próbował. To jest innowacja, która może przyciągnąć więcej klientów i sprawić, że twój sklep będzie wyjątkowy. Co to jest innowacja? Innowacja to coś nowego i lepszego, co wprowadzasz do swojej firmy, aby poprawić jej działanie lub przyciągnąć więcej klientów. Może to być nowy produkt, usługa, sposób sprzedaży lub metoda produkcji. Innowacje sprawiają, że firma jest bardziej interesująca i konkurencyjna. Dlaczego innowacje w biznesie są ważne? Przyciąganie klientów. Nowe pomysły mogą przyciągnąć więcej klientów, ponieważ są one interesujące i świeże. Zwiększanie zysków. Lepsze produkty i usługi mogą prowadzić do większej sprzedaży i zysków. Wyprzedzanie konkurencji. Dzięki innowacjom firma może wyróżniać się na tle konkurencji. Poprawa efektywności. Nowe metody pracy mogą sprawić, że firma działa szybciej i taniej. Jak wprowadzać innowacje w biznesie? jeden. Kreatywne myślenie. Pierwszym krokiem jest wymyślanie nowych pomysłów. Można to zrobić poprzez burzę mózgów, podczas których wszyscy w firmie dzielą się swoimi pomysłami. Przykład. Wymyślanie nowych smaków lodów, takich jak truskawkowo-miętowe czy czekoladowo-pomarańczowe. dwa. Badanie potrzeb klientów. Kolejnym krokiem jest zrozumienie, czego potrzebują i czego chcą klienci. Można to zrobić, pytając klientów o ich opinie i preferencje. Przykład. Przeprowadzanie ankiet wśród klientów sklepu z lodami, aby dowiedzieć się, jakie smaki lubią najbardziej. trzy. Testowanie pomysłów. Zanim wprowadzisz nowy pomysł na rynek, warto go przetestować. Można to zrobić na małą skalę, aby zobaczyć, czy pomysł działa. Przykład. Testowanie nowego smaku lodów na małej grupie klientów i zbieranie ich opinii. cztery. Wprowadzenie innowacji na rynek. Jeśli pomysł się sprawdzi, można go wprowadzić na rynek na większą skalę. To jak pokazanie swojego nowego wynalazku wszystkim, żeby mogli go używać. Przykład. Wprowadzenie nowego smaku lodów do wszystkich sklepów i promowanie go w reklamach. pięć. Monitorowanie i doskonalenie. Po wprowadzeniu innowacji ważne jest, aby monitorować, jak sobie radzi i wprowadzać ewentualne poprawki. To jak sprawdzanie, czy nowy wynalazek działa dobrze i dodawanie ulepszeń. Przykład. Sprawdzanie, czy nowy smak lodów jest popularny i wprowadzanie ulepszeń na podstawie opinii klientów. Przykłady innowacji w biznesie.
jeden. Nowe produkty. Firmy mogą wprowadzać nowe produkty, które są innowacyjne i przyciągają klientów. Przykład. Sklep z lodami wprowadza nowe, unikalne smaki lodów. dwa. Nowe metody produkcji. Firmy mogą wprowadzać nowe technologie i metody produkcji, które są bardziej efektywne. Przykład. Fabryka zabawek wprowadza nową maszynę, która szybciej i taniej produkuje zabawki. trzy. Nowe sposoby sprzedaży. Firmy mogą wprowadzać nowe sposoby sprzedaży swoich produktów, takie jak sprzedaż online. Przykład. Sklep z ubraniami otwiera sklep internetowy, aby klienci mogli kupować ubrania online. cztery. Poprawa obsługi klienta. Firmy mogą wprowadzać nowe sposoby obsługi klientów, aby byli bardziej zadowoleni. Przykład. Restauracja wprowadza aplikację, dzięki której klienci mogą zamawiać jedzenie online i śledzić status swojego zamówienia. Podsumowanie. Innowacje w biznesie to wprowadzanie nowych pomysłów, produktów lub metod, które sprawiają, że firma jest lepsza i bardziej konkurencyjna. Dzięki innowacjom firmy mogą przyciągać więcej klientów, zwiększać zyski, wyprzedzać konkurencję i poprawiać efektywność. Aby wprowadzać innowacje, firmy muszą myśleć kreatywnie, badać potrzeby klientów, testować pomysły, wprowadzać je na rynek i monitorować ich działanie. To jak ciągłe wymyślanie nowych, lepszych sposobów na prowadzenie biznesu, aby osiągnąć sukces.